Cześć kochani, witam cieplutko u mnie na kanale. Dziś mam dla Was haul z Avonu. Jak wiecie, ja od czasu do czasu kosmetyki z Avonu kupuję, bardzo je lubię. Natomiast w ostatnim katalogu było całkiem sporo nowości. Ja jestem również konsultantką, więc dla mnie kilka rzeczy jest tam zawsze dostępnych poza ofertą. No i skusiłam się właśnie na kilka takich rzeczy, które dopiero wchodzić będą do katalogu. I zacznę może od mgiełki. To jest ta w sumie nie mgiełka, tylko to jest ten produkt utrwalający makijaż. Ja już go chciałam poprzednio kupić, ale niestety był wykupiony w katalogu. Jest go tu 125 ml. Wiem, że Hania z Digital Girl polecała właśnie ten produkt do utrwalania makijażu. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzi. Dam Wam znać, mam nadzieję, że nie będzie zbytnio alkoholowy. Skusiłam się również na płyn do kąpieli i płyn do kąpieli jest tutaj 500 ml. Jest to bodajże konwalia, jak dobrze pamiętam. Tak, o zapachu konwalii. Patrzę, czy coś tu jeszcze jest dodane. W każdym razie ja konwalię zapach uwielbiam. Mam nadzieję, że ten się u mnie sprawdzi. Pomimo tego, że mam katar, to normalnie otworzę i zobaczę. Ach, czy oni zawsze muszą mi to robić? Mam nadzieję, że uda mi się otworzyć, żeby powąchać zapach. A jak nie, to Wam napiszę, czy ładnie pachnie. Nie, nie będę się w tej chwili męczyć, trzeba iść po prostu po nożyczki. W każdym bądź razie ja bardzo lubię płyny do kąpieli z Avonu i od czasu do czasu u mnie się one pojawiają. Natomiast skusiłam się jeszcze, jak widzicie, na żel pod prysznic. 250 ml. Bardzo fajna kremowa konsystencja. Oczywiście też zapach jest konwaliowy. No i tutaj się już dobiorę, muszę powąchać. Jezu kochany. O! Powiem Wam, że bardzo delikatnie wyczuwam zapach, ale niestety ja mam nos zakatarzony na maksa, więc... Ale zapach jakiś czuję, także jest na plus. Zobaczymy, jak się sprawdzi właśnie w kąpieli. Kolejną rzecz, jaką tutaj mam, to jest też jakaś właśnie nowość z Avonu. Jest to płyn do kąpieli. Już Wam powiem, co zawiera. Czarną orchideę i raspberry, czyli malinki. Także mam nadzieję, że też będzie fajnie pachniał. Zaraz zobaczymy. On od razu u mnie wyląduje w łazience. Bardzo przyjemnie pachnie, ale czuć tą czarną orchideę, tak się wybija ten zapach, taki trochę egzotyczny jest. Także super, dość gęsty, myślę, że się fajnie sprawdzi. Zobaczymy, ile pianki będzie dawał. Skusiłam się również na wodę różaną. Ona od czasu do czasu gdzieś tam się pojawia właśnie w katalogach. Jest jej tutaj 150 ml. Ja ją zawsze stosuję, wodę różaną, jako tonik do przemycia twarzy rano czy wieczorem. Także bardzo fajnie. Mam tu również dwa balsamy do ciała.
I tak wyglądają. Z tej serii złotej, czyli Rrare Gold, ja miałam kiedyś perfumy, to jest słodki, ciężki, piękny zapach. Natomiast Dreams to jest nowy zapach, który się pojawił właśnie w Avonie. One są po 150 ml, nie są to jakieś balsamy mega nawilżające, natomiast ja od czasu do czasu po prostu potrzebuję taką odrobinę luksusu zapachową i wtedy wyciągam sobie właśnie te balsamy i smaruję się. Ja już miałam kilka zapachów, jestem zadowolona i myślę, że jeszcze nie raz się u mnie pojawią. Zakupiłam sobie również wodę perfumowaną, jest tutaj 50 ml, to jest ta seria Dreams i do tego był dołączony dezodorant. Także ja perfumy z Avonu, wody toaletowe bardzo lubię, one się fajnie u mnie utrzymują na skórze. To są takie dla mnie perfumy na co dzień, natomiast dezodorant zaraz, kochani, zobaczymy, powiem Wam jak pachnie, nic tutaj nie czuję. I zaraz zobaczymy, jakie będą doznania zapachowe. Bardzo słodki, dość ciężki. Bardzo fajny zapach. Jak wiecie, ja lubię słodkie zapachy, także bardzo fajnie. Mało odświeżający dezodorant do torebki. Super. Mam jeszcze dwa produkty do włosów. To był też jakiś właśnie komplet. I jest tu spray termoochronny do stylizacji włosów i jest spray prostujący włosy. Generalnie interesował mnie spray ten do prostowania włosów. Oba produkty mają po 100 ml. Zobaczymy, jak się u mnie sprawdzą. Ja rzadko kiedy używam jakiejś prostownicy, lokówki, ale przy suszeniu suszarką myślę, że ten produkt do termoochrony też się u mnie sprawdzi. Także na pewno w projekcie Denko dam Wam znać. I mam jeszcze lakier do paznokci i już Wam, kochani, pokażę, jak wygląda. Jest to mega, mega brokatowy kolor, jest o nazwie Pearl. Ja lubię lakiery z Avonu, one się świetnie utrzymują, natomiast zobaczcie, jaki tu jest brokat. Nie wiem, czy kolor dobrze aparat mi tutaj oddaje, ale jest po prostu rewelacja. Oczywiście zamówiłam jeszcze jeden, już córka go wczoraj świsnęła do malowania pazurków. Jedna warstwa naprawdę mega kryje paznokcie, także ja jestem zadowolona. I to by było na tyle, jeśli chodzi o moje zakupy z Avonu. Ja lubię te kosmetyki, one się u mnie dobrze sprawdzają. Wiadomo, czasami zdarzy mi się też taki mały bubelek, ale generalnie większość jestem na tak. Dajcie znać, kochani, czy znacie coś z tych, kochani. Żegnam z Wami cieplutko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa.